Bardzo dużo obecnie jest zespołu Aspergera u nas w mediach, ponieważ Sławomir Mentzen sam mówi, że ma zespół Aspergera, co od dwa tysiące dwudziestego roku na świecie już jest nie do końca mm, klasyfikowane, ponieważ jest to zwykły autyzm. I fakt, że są osoby, które są autystyczne i są bardzo mm, zdolne w jakichś tam przestrzeniach, i taką przykład, takim przykładem jest na przykład Leo Messi, który ma autyzm i potrafi w odpowiednim momencie zrobić cuda z piłką, niezależnie od e, presji przeciwnika, po prostu robi swoje. Tak samo pan Sławomir robi swoje na wiecach. Ale ja mam do pana Sławomira pytanie, bo bardzo dużo i ma pan naprawdę okazję, żeby dużo o tym powiedzieć i dużo pomóc. Dużo y, ludzi teraz patrzy na pana. Jak chce pan pomóc rodzinom dzieci, które mają dziecko e, autystyczne, ale które nie, funk- nie funkcjonuje tak dobrze jak pan, jak Leo Messi, które nigdy nie będzie w stanie funkcjonować samemu, któremu trzeba zagwarantować po okresie edukacji możliwość realizacji pracy w, pracy w zazach czy tam innych em, placówkach, gdzie może pod stałą opieką po prostu realizować swoje e, pasje i rozwijać się jako pracownik. Jakie ma Pan pomysły na to, żeby pomóc e, rodzinom, dzieciom, dorosłym, gdzie jest mm, osoba e, autystyczna? E, Bo mały kawałek ludzi sobie doskonale radzi, ale spójrzmy na to, w jak duży, e, jakie duże spektrum osób potrzebuje pomocy i jaki ma Pan na to pomysł. Jestem bardzo ciekawy i jeżeli możecie Pana Sławomira oznaczyć, byłbym, byłbym zobowiązany, ponieważ on ma świetny mandat do tego, żeby właśnie o tym wsparciu mówić. Więc trzymam kciuki, Panie Sławomirze.